No i w Gramy na Maxa nadszedł czas na grę Fallout 4. Razem z Mateuszem Widutem ogrywaliśmy ten tytuł. Mateusz dużo, dużo więcej, dlatego ty będziesz główną osią tej recenzji. Mateuszu, opowiadaj. Opowiadaj, bo tyle historii związanych z Falloutem 4, że ciężko to wszystko zmieścić nawet w 15 minutach, ale spróbujemy szybko.
Trudno, trudno. Tak. Ta gra, która działa i nie działa. To gra, która wygląda ładnie i nie wygląda zarazem ładnie.
Mhm. O.
To gra, w której fajnie się strzela i zarazem też się bardzo źle strzela, więc ta gra to jest gra, która może mieć 10 na 10 albo 1 na 10 i tak naprawdę zobaczymy to wszystko w dzisiejszej recenzji, bo to będzie dla mnie naprawdę dylemat, żeby wystawić jakąś taką spójną ocenę tej produkcji.
Beznadziejnie. Mhm, mhm. Mhm.
Ale zacznijmy od początku. Gra pojawiła się 10 listopada na naszym rynku, na PlayStation 4, Xboxie One i PC-cie. W polskiej wersji językowej, ale tylko z napisami.
Mhm.
Producentem jest Bethesda i wydawcą również Bethesda, u nas w kraju Cenega. No i jak to Bethesda? W trójce szukaliśmy ojca, a w czwórce szukamy syna. I tak się zaczyna nasza przygoda z Falloutem. Choć na początku oczywiście pierwsza bardzo ważna rzecz. Kreujemy postać i naprawdę kreator postaci jest tak fajnie rozwinięty, tak fajnie stworzony, że możemy naprawdę wykreować taką postać, o jakiej marzymy. Nie ma tutaj ograniczeń.
Nawet widziałem Conan O'Brien nawet wykreował siebie w Clueless Gamer.
Tak, i naprawdę jeśli chcemy osiągnąć jakiś efekt, to na pewno nam się to uda z tym edytorem. Co ciekawe, nie zaczynamy od razu w krypcie i od razu po tej apokalipsie atomowej, tylko też mamy możliwość przez chwilę
As I live and breathe. Oh, it's really
pożycia w tym
Mhm.
you.
takim futurystycznym, ale lekko retro świecie jeszcze sprzed apokalipsy.
You're still here.
Coś takiego jak widzieliśmy w The Last of Us, gdzie na początku mieliśmy normalne życie przez chwilę, dosłownie przez chwilę, no a później
Other people could still be alive. Well, of course I'm still here. Surely you don't think
Tak.
coś się dzieje.
I później właśnie trafiamy do tej krypty i jesteśmy uśpieni na 210 lat.
radiation could deter the pride of General Atomics International. But you've seen the worse for wear.
Później wychodzimy z tej krypty, okazuje się też przy okazji, że porwano naszego syna.
Best not let the wife see you in that state.
No i wyruszamy w świat, żeby go znaleźć.
Where is the missus, by the way?
I na tym polega cała fabuła i historia w Falloutie 4, która z początku wydaje się intrygująca, ale z każdym kolejnym krokiem wydaje się prosta i miałka, a zadania poboczne jeszcze bardziej proste i jeszcze bardziej miałkie.
They killed her. Sir, this things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm this dire mood.
Choć oczywiście pojawiają się zadania,
It's been ages since we've had a proper family activity.
dla których naprawdę warto zagrać tą produkcję, jak na przykład misja Srebrnego Fantoma albo USS Contribution, ale nie chcę zdradzać, bo to tak naprawdę dwie misje, które dają ci na tyle satysfakcji, że
Checkers, or perhaps charades. Sean does so love that game. <laughs> Is the lad with you?
Sean's been kidnapped.
nie jest ci szkoda, że wydałeś 200 zł na tą produkcję.
Naprawdę tylko dwie misje?
But I'm going to find him.
Nie no, może jeszcze ze dwie, trzy, ale te
Tak uważasz?
I'm going to get my son back.
dwie akurat mi najbardziej
Tak, zapadają w pamięć.
Worse than I thought.
zapadły w pamięć i najwięcej po prostu jakby rozrywki mi przysporzyły.
You're suffering from hunger-induced paranoia. Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid.
Nie wiem, co kontynuować w tym momencie, bo mieliśmy ten kreator postaci.
200 years? What? Are you...
To może przejdźmy do tego, jak rozwijamy postać, bo oczywiście na początku możemy wybrać umiejętności naszej postaci, ale mamy też ten system perków i special, ale tak naprawdę mimo to, że rozwijamy w jakiś sposób tą naszą postać, nawet mając 10, 30 czy 20 level, nie czujemy
A bit over 210, actually, sir. Oh, give or take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. <laughs> That means you're 2 centuries late for dinner. Perhaps I can whip you up a snack.
Codsworth, you're acting
jakby różnicy w tym, że mamy jakąś lepszą postać, która jest rozwinięta w konkretnej danej dziedzinie.
a little bit weird. What's wrong?
Bo tak naprawdę tak samo jak zaczynaliśmy grać w ten sam sposób, tak samo możemy skończyć, jakby nie patrząc w ogóle na to, gdzie daliśmy te punkty naszego rozwoju.
Oh, sir, it's been just horrible. 2 centuries with no one to talk to, no one to serve. I spent the first years trying to keep the floors waxed.
Dużo tutaj ma do gadania to, jakich broni używamy, do jakiego obozu się dołączyliśmy, bo tutaj mamy trasę, mamy Bractwo Stali,
Nothing gets out nuclear fallout from vinyl wood. Nothing! And don't get me started about the futility of dusting a collapsed house.
mamy instytut, który jest takim tajemniczym czymś i tak naprawdę te główne trzy ścieżki
And the car! The car! How do you polish rust?
są, dla których możemy oczywiście wykonywać zadania, ale w pewnym momencie następuje konflikt interesów i musimy zdecydować, do której frakcji chcemy
Stay with me, pal. Focus.
I'm afraid I don't know anything, sir.
dołączyć.
The bombs came and all of you left in such a hurry.
Ale kontynuując, to w co się ubieramy, zbroje i uzbrojenie tak naprawdę określa nasz sposób na granie w tą grę.
I thought for certain you and your family were dead. I did find this holotape.
I co jest dziwnego, strasznie łatwo, mimo że tu mamy apokalipsę, minęło praktycznie 200 lat, to żeby znaleźć naboje w tej grze, żeby stworzyć jakiś pancerz, to naprawdę nic trudnego.
I believed the missus was going to present it to you as a surprise. But then, oh, everything happened.
Ta apokalipsa jakby
Thank you, Codsworth.
You're welcome.
nigdy nie nastąpiła.
Now, enough feeling sorry for myself.
Albo ta apokalipsa była naprawdę świetna, bo zostało tyle zasobów, nawet po 200 latach, że każdy powinien być zadowolony z tego, co się tam dzieje.
Shall we search the neighborhood together? Mrs. and young Sean may turn up yet.
All right.
I oczywiście,
Lead the way.
Proud to serve, sir.
może przechodząc do samego strzelania, mieliśmy w poprzednich odsłonach ten system VATS, który zatrzymywał czas i mogliśmy jakby w bardziej taki strategiczny sposób strzelać do naszych przeciwników i planować tą całą naszą rozgrywkę. A tutaj tak naprawdę nie używa się tego, bo po pierwsze, gra w ogóle ci nie informuje, że taki system istnieje. Po drugie, w tej grze w ogóle nie ma żadnych samouczków, więc o niektórych rzeczach nie wiesz, ale
Czyli możesz skończyć grę nie wiedząc o wielu opcjach, które tam są dostępne?
Tak, albo na przykład musisz coś zrobić, a nie wiesz jak i gra ci ta w życiu nie powie na przykład, jak masz hakować komputery. Chyba że grałeś w trójkę, no to jeśli pamiętasz jakby w jaki sposób tam się to robiło, to w tej grze tak samo się to robi, ale dla osób, które nie grały, to one nie wiem, skąd mają wyciągnąć to. Wejść do internetu i szukać, no chyba takie czasy nastały, że jednak to trzeba tak zrobić.
With Sean and us all being home,
I właśnie, jeśli chodzi o ten system VATS, teraz mamy spowolnienie czasu, więc on się kompletnie nie przydaje, bo jakby czas płynie dalej i nie ma tutaj jakby chwili na to, żeby rozkminić, jak coś zaatakować i tak dalej.
I know our best days are yet to come. Things we need to adjust to.
Ja z tego kompletnie nie korzystałem, ale to zarazem prowadzi do tego, że ta gra staje się nie RPG-iem, a totalną strzelanką, w której jednak nie liczą się punkty rozwoju, bo możesz skończyć grę po prostu tak, jak chcesz, a to, gdzie zainwestowałeś punkty, nie liczy się w niczym.
You'll rejoin the civilian workforce and I'll shake the dust off my law degree. But everything will change, no matter how hard or far Sean. Say goodbye, Sean. Bye-bye.
Nie liczy się to, jak planujesz rozgrywkę, jakie masz tam statystyki, bo tak naprawdę ta gra zamienia się w strzelankę, bo ten system VATS nie działa tak, jak miałby działać.
Say bye-bye. Bye, honey. I love you.
No, tylko że strzelanie w tej grze nie jest zrobione tak jak w Call of Duty czy jakiejś innej dobrej strzelance, bo tu
Typu Left 4 Dead na przykład, tu by się to chyba dobrze sprawdziło, bo też tam mamy apokalipsę zombie, tu mamy apokalipsę, postapokalipsę tak naprawdę i myślę, że tego typu hordy przeciwników atakujące nas, różnych potworów, no to by miało sens.
oczywiście jest lepiej, ale nadal to jest tak drętwe i daje takie wrażenie, jakby ta gra była stworzona jakieś 15-10 lat temu. To samo tyczy się animacji wszystkich naszych przeciwników, a w ogóle rozmowy w RPG-ach, to jest bardzo ważne.
My senses movement in another house. Follow me.
Mamy 2015 rok, nie 2004 czy 2005. I naprawdę rozmowy w RPG-ach to jest coś ważnego, jakby mimika twarzy, to nie wiem, czy twórcy słyszeli o czymś takim, że najmniej mówią słowa, a najwięcej mówią ruchy naszego ciała i mimika.
A
To jest jakieś 90% przekazu.
tu mamy poziom Dragon Age'a jedynki.
Tak, bo tu nic się nie dzieje na tych twarzach. Te szczęki się ruszają góra-dół i tak naprawdę czasem w ogóle nie są jakoś tak skorelowane z tym, co mówimy.
Your family isn't here either.
A prócz tego pierwszy raz twórcy pokusili się na to, że nasza postać
They're really...
Uh-huh.
mówi, znaczy głosy są nagrane jej. Nie jest tak, że wybieramy jakąś opcję dialogową, a tylko ktoś nam głosowo odpowiada.
Sean's out there, Codsworth. You need to find him.
What about Compton, sir?
Okej, to jest fajne, ale oni jakby skompresowali tak bardzo te nasze wypowiedzi do tak, nie, nie wiem, sarkazm, wrogość.
Plenty of people there. Last I checked, they only pummeled me with sticks a few times before I had to
I tyle. I w większości przypadków tak tylko odpowiadałem, bo oczywiście
There's still people alive in Concord?
Yes, although they're a bit rough.
możemy być kobietą albo mężczyzną, więc nie wiem, pomyśleli, że by mieli za dużo roboty, jeśli mieliby nagrywać aż tyle dialogów.
You remember the way? Just across the southern footbridge, out of the neighborhood and past the Red Rocket Station.
Nie mam pojęcia, ale takie ograniczenie w grze bądź co bądź, która jest RPG-iem i zdarzało się tak, że można było przechodzić Fallouta bez w ogóle używania przemocy, a tylko słownie, no to tutaj wypada to tragicznie.
I shall remain here and secure the home.
Ale może przechodząc do samej grafiki, okej, zdarza się tak, szczególnie na tych otwartych przestrzeniach, gdzie jest gra świateł, gdzie widzimy fajny widok, taki krajobraz, to nawet ta gra wygląda, ale w pomieszczeniach zamkniętych, gdzie teoretycznie powinniśmy mieć więcej mocy przerobowej, a więc powinniśmy wykorzystać w pełni moce PlayStation 4, Xbox One, naszego peceta. No, twórcy nie używają tej mocy, a wręcz pokazują, że nawet zrobiłem wiele fotek, więc może wstawię na nasz facebookowy profil Gramy na Maxa, gdzie ta gra wygląda jak Half-Life. Pierwszy, nie drugi nawet, pierwszy. Niektóre tekstury są tak kompletnie rozmazane, że to wygląda tragicznie.
No ja się muszę zgodzić. Ja się muszę zgodzić. Ja się dziwiłem, że to w ogóle wyszło na obecną generację.
Ale to wiesz, z drugiej strony czasem wychodzisz i widzisz, ej, ta gra wygląda fajnie, bo w końcu to jest Fallout, który nie jest stworzony w dwustopniowej skali szarości, a jednak pojawiły się w tym Falloutie 4 jakieś kolory. No i to jest okej, jakieś posunięcie naprzód, ale to i tak, może mimo tych wszystkich rzeczy, które teraz powiedziałem, to i tak da się w tą grę jakby skusić się na nią. Ale jest jeszcze jedna kwestia, która totalnie dobija mnie, czyli błędy. Ja wiem, że to jest gra Bethesdy i niektórzy mówią, o, to jest gra Bethesdy, więc czego się spodziewałeś? No ale naprawdę, jak mi się nie zdarzają błędy w grach, naprawdę.
To prawda, ty nawet w Assassinie nie miałeś błędów.
W Assassinie Unity nie miałem błędów. Glitchy takich, które by nie uniemożliwiały mi rozgrywkę. To w Falloutie 4 zdarzyło mi się tak kilka razy, że musiałem wczytywać poprzedni save, przechodzić 30 minut rozgrywki jeszcze raz, bo jakaś postać postanowiła mnie zaatakować, choć w ogóle nie powinna i mimo, że nie dało się jej zabić, to odradzało jej się zdrowie, albo jakaś postać nagle znikała i nie mogłem dokończyć questa, albo...
Ale co to za tłumaczenie, to gra Bethesdy, czego się spodziewałeś? Nie wiem, dobrego tytułu, wydałem na niego ćwierć tysiąca złotych?
No nie.
No nie.
No nie.
Jak tu wygląda sprawa muzyczna i dźwiękowa według ciebie? Bo mi się podobało, to nie ma wodotrysków, ale jest...
Jest to bardzo fajne radio Diamond City, które ma dosyć specyficznego prowadzącego, więc
Mhm. Specyficzny to dobre słowo.
tak, jąkającego się, nie wiedzącego, co chce powiedzieć, trochę przestraszonego, ale to ma jakby w sobie jakiś klimat.
Ale tych utworów jest bardzo mało. Puszczając sobie ciągle w tle tą muzykę z tego radia, to naprawdę po 2 godzinach już miałem dość, bo słyszałem ciągle, ciągle to samo. Mój ojciec, kiedy przychodził, czasem przyglądał się, w co to ja gram, mówił: weź wyłącz tą muzykę, bo już nie mogę tego słuchać. Choć naprawdę nie siedział ciągle przy konsoli, ja sobie tam gdzieś chodził i tak dalej, ale już go to irytowało, bo w kółko to samo były te same utwory. Oczywiście jest tam jeszcze muzyka klasyczna, co jest bardzo fajne. Jest właśnie radio, które prowadzi takie audycje Srebrnego Fantoma i tam są jakby te całe historie i tak dalej. To jest super stworzone, ale to jest a propos właśnie tego questa, więc to jaki nakład pracy do tej serii questów został stworzony, a to jest zadanie tylko poboczne, no naprawdę brawa dla panów z Bethesdy, ale tylko za to, bo i dla pań też.
I dla pań też, pań, nie bądź seksistą.
Ale za nic więcej nie mogę tutaj klaskać braw, bo w tej grze okej, mamy duży teren, który możemy eksplorować, jest tu klimat, ale tak naprawdę jeśli skończą nam się te wszystkie zadania, to w tym ten klimat już, tego klimatu nie ma. Co, możemy się poprzyglądać na wspaniałe widoki, ale to naprawdę tyle. Gra nie wygląda fajnie.
Ocena? Ocena?
No i nie wiem, bo gra wciągnęła mnie. Mimo tych wszystkich rzeczy, które przed chwilą powiedziałem, gra mnie wciągnęła i tak naprawdę siedziałem nad nią 2 tygodnie i grałem, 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 grałem.
Aha.
Nawet mi się podobała właśnie w tych questach, które wymieniłem, Srebrnego Fantoma, USS Contribution, klimat z niektórych dialogów, ale tylko niektórych, bo niektóre są tak miałkie, że aż wstyd je cytować, był dobry. I główny wątek też w pewnym miał niektóre takie aspekty, że naprawdę wciągał, ale w większości czasu to było tak, że ja wiedziałem, jak to się skończy, ja wiedziałem, w jaką stronę to biegnie. I naprawdę ja wiedziałem, że tak będzie.
Cytując Molestę, ty wiedziałeś, że tak będzie.
I wstyd mi za to, bo nie chciałem, żeby tak było. I właśnie nie wiem, Pawle, usłyszałeś mnie, co byś powiedział, jaka to by była z tego ocena?
Ocena. 4 na 10.
4 na 10?
Nie no, za nisko.
Nie, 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 nie.
No przecież nie, za nisko, jeżeli mówisz, że się tak mocno wciągnąłeś.
5 plus.
Hubert pokazuje szóstkę.
5 plus.
5 plus?
5 plus.
Mimo wszystko 5 plus?
No mimo wszystko.
5 plus na 10.
Tak, nie, bo dla fanów Fallouta to jest gra może nawet na 8.
Wow, aż tak?
No bo oni wiedzą, że Bethesda to zrobi dużo tych błędów i w ogóle, ale jest klimat, są easter eggi, są nawiązania do poprzednich części i takie inne rzeczy.
Okej.
To dla nich to jest naprawdę gra przy której zasiądą na ten miesiąc albo dwa i będą zanurzeni w tym świecie. Ale dla gracza, który pierwszy raz podchodzi do tej serii, albo dla gracza, który jednak oczekuje czegoś więcej oprócz miałkich postaci, dialogów, średniego wątku głównego, gry, która na konsolach się nie zacina, w jakichś dziwnych przypadkach, kiedy nagle masz puste pomieszczenie, a się gra zacina. Dlaczego? A jak jest pełno przeciwników, to nie. Dlaczego się tak dzieje? Nie mam pojęcia. Tak więc 6 na 10 odgramy na maxa.
6, jednak 6. Szósteczka to jest końcówka.
A nie, 5, 5 plus, przepraszam, bo to już Hubert mnie już tam...
5, ach, obniżył, obniżył. 5,5 na 10 odgramy na maxa dla Fallouta 4.
Tak, i dziękujemy Cenetę za dostarczenie kopii do recenzji.
Wiesz, co się będzie działo na YouTubie, gdzie daliśmy Call of Duty 9 na 10?
Tak, już widziałem komentarze ad persona, więc to tam...
A, kto by się przejmował, tak. 5,5 na 10 dla Fallouta 4. Odgramy na maxa. Polecasz tę grę? Krótko.
Fanom tak, nowym graczom nie.
Okej.